W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Będziemy rozważać tajemnicę wniebowstąpienia Pana Jezusa. Poprośmy Ducha Świętego, aby napełnił nas swoją mocą, swoim światłem, abyśmy z czystym sercem, z otwartym umysłem rozważali tą piękną tajemnicę. Duchu Święty, Boże miłości i światła, staję dziś przed Tobą w pokorze serca, byś prowadził mnie w rozważaniu tej wzniosłej tajemnicy. To Ty byłeś obecny, gdy Jezus wstępował do chwały Ojca, napełniając serca uczniów otuchą i nadzieją. Proszę Cię, Duchu Święty, oświeć mój umysł, abym mógł pojąć głębię Bożych planów. Rozpal moje serce, bym z wiarą i ufnością wznosił wzrok ku niebu, tam, gdzie Chrystus przygotował dla nas miejsce. Umocnij mnie, Duchu Święty, by moje życie było świadectwem tej nadziei, abym każdego dnia coraz bardziej pragnął obecności Bożej w moim życiu, abym każdego dnia coraz bardziej lgnął do Boga i pragnął Jego chwały. Duchu prawdy i Pocieszycielu, napełnij mnie Twoją mocą, abym nie lękał się wyzwań ziemskiego pielgrzymowania i z radością oczekiwał na spotkanie z Panem w Jego chwale. Amen. Z Dziejów Apostolskich. Po tych słowach uniósł się w ich obecności w górę i obrok, obłok zabrał go im sprzed oczu. Kiedy jeszcze wpatrywali się w niego, jak wstępował do nieba, przystąpili do nich dwaj mężowie w białych szatach i rzekli: Mężowie z Galilei, dlaczego stoicie i wpatrujecie się w niebo? Ten Jezus wzięty od was do nieba przyjdzie tak samo, jak widzieliście go wstępującego do nieba.
Wtedy wrócili do Jerozolimy z góry zwanej Oliwną, która jest blisko Jeruzalem, w odległości drogi szabatowej. Przybywszy tam, weszli do sali na górze i przebywali w niej Piotr i Jan, i Jakub, i Andrzej, Filip i Tomasz, Bartłomiej i Mateusz, Jakub, syn Alfeusza, i Szymon Gorliwy, i Juda, brat Jakuba. Wszyscy oni trwali jednomyślnie na modlitwie razem z niewiastami, z Maryją, matką Jezusa i z braćmi Jego. Napełnieni Duchem Świętym, Jego łaską i Jego mocą, oczyma naszej duszy i naszego serca przenieśmy się teraz do Ogrodu Oliwnego. Idźmy wraz z apostołami i Jezusem na to miejsce, w którym Jezus po raz ostatni z miłością spojrzy na swoich uczniów i na swoją matkę Maryję. Wyobraźmy sobie Jezusa, który stoi przed nami. Spójrzmy na Jego oblicze, jak promienieje miłością i pokojem. Jak to miłość i pokój Jezus wlewa do serc swoich uczniów, którzy stoją przed Nim, którzy nie do końca wiedzą, co się wydarzy. Może jest i niepokój w ich sercu, ale na pewno jest też wielka radość z tego, że mogą być na nowo wokół swego Mistrza. Zobaczmy, jak Jezus z czułością spogląda ostatni raz na każdego z nich. Jak z miłością i czułością patrzy w ich serce, w ich głębie. Zobaczmy, jak Chrystus patrzy również na nas. Zatrzymuje się chwilę i z miłością otula każdego z nas. Uśmiecha się do nas i nam błogosławi. Wsłuchajmy się w słowa, które Jezus do nas kieruje po raz ostatni. Otrzymacie moc Ducha Świętego, gdy zstąpi na was i będziecie moimi świadkami.
Jezus zaczyna unosić się ku niebu po tych słowach. Jego postać staje się coraz jaśniejsza, aż w końcu zasłania go obłok. W naszym sercu może zrodzić się pytanie, co teraz? Dlaczego On odchodzi? I w tym miejscu obok nas staje Maryja, Matka Jezusa. Poczuj, jak ona otula nas swym płaszczem matczynym. Jak przytula nas do swego serca, chcąc nam powiedzieć: nie bój się, nie lękaj się. Mój Syn nas nie zostawia. On ciągle będzie w naszych sercach, w naszych umysłach, w naszym życiu. Popatrz na Maryję, jak ona w tym momencie żarliwie modli się za apostołów, jak żarliwie modli się za Ciebie. Poczuj to ciepło, które wypływa z jej serca, tą miłość, którą okazała Chrystusowi i okazywała Mu przez całe swoje życie. Teraz ta miłość otula Ciebie. Ta miłość nie pozwala Ci zwątpić. Ta miłość napełnia Cię pokojem. Ta miłość napełnia Ciebie niesłychaną mocą, która pozwala Ci wierzyć i iść do przodu, być świadkiem Chrystusa w życiu codziennym. Spójrz na apostołów, którzy ciągle wpatrują się w niebo i nagle pojawiają się dwaj mężczyźni w białych szatach, którzy mówią: mężowie z Galilei, dlaczego stoicie i patrzycie w niebo? Ten Jezus wzięty od was do nieba przyjdzie tak samo, jak widzieliście go wstępującego do nieba. Poczuj, jak te słowa niosą nadzieję. Jezus nie odszedł na zawsze. On powróci. Tymczasem naszym zadaniem jest być Jego świadkiem na ziemi. Aniołowie przypominają nam, że patrzenie w niebo to nie wszystko.
Jesteśmy wezwani, aby działać, by głosić Jego miłość, Jego słowo, Jego zbawienie. Kiedy jest trudno, kiedy jest ciężko, wtedy mamy patrzeć w niebo, aby z tego nieba spłynęły do nas potrzebne łaski, siła i nadzieja, że warto podejmować trud głoszenia Ewangelii. Spójrz na apostołów, jak wpatrują się teraz w tych dwóch mężów, w dwóch aniołów, jak nabierają odwagi i siły, jak ich serca promieniują radością. Chcą iść i głosić, ale jeszcze potrzebują tej mocy Ducha Świętego. Spójrz na tych apostołów, jak pocieszają się nawzajem, jak powoli zawracają i idą do Jerozolimy, aby tam oczekiwać zesłania Ducha Świętego. Wracamy więc z apostołami w towarzystwie Maryi, w jej obecności do wieczernika. Jesteśmy pełni nadziei, radości, choć nadal niepewni przyszłości. Ale teraz trwamy na modlitwie, prosząc Ducha Świętego, którego Jezus obiecał. W naszym sercu rośnie pewność, że Pan Jezus spełni swoje obietnice. W wieczerniku usiądźmy obok apostołów. Zobaczmy, jak oni nawzajem siebie wspomagają, jak modlą się wspólnie, jaka jest mocna więź między nimi. To wszystko dzięki Chrystusowi i to wszystko dzięki Maryi, która jest pośród nich. Spójrzmy na Maryję, która zasiadła między apostołami, która może trzyma ich za dłonie, modli się wraz z nimi i teraz ich oczy są skierowane na nią, na tę, która jest pełnią nadziei, pełnią ufności. To z jej serca teraz promienieje tą, ta radość, ta miłość i ta pewność, że Jezus powróci, że Jezus nigdy nas nie opuści. I apostołowie czerpią z jej serca, z tego źródła niewyczerpanego, to, co będzie im potrzebne w ich codziennym życiu, gdy pójdą na cały świat, by głosić Ewangelię i by oddać za Chrystusa swoje życie.
I my chwyćmy Maryję za dłoń w tym wieczerniku, pomiędzy apostołami. Chwyćmy ją za dłoń i czerpmy z jej serca, z jej źródła tą miłość, tą łaskę, która nam jest potrzebna, by być apostołem miłości, apostołem miłosierdzia. Kiedy wydaje się, że w codziennym życiu troski doczesne, problemy, przeciwności są bardzo duże i mocne i nie pozwalają nam cieszyć się i radować, wyznawać w pełni naszą wiarę, to niech z serca Maryi płynie to umocnienie, niech z serca Maryi płynie ta siła i moc. Dziękując Panu Jezusowi za ten piękny czas, za tę możliwość bycia świadkiem Jego wniebowstąpienia, za ten czas rozmowy z aniołami, za ten czas modlitwy w wieczerniku wraz z apostołami i z Maryją. Poprośmy Go, abyśmy potrafili Mu głębiej zaufać. Poprośmy Maryję, aby była dla nas matką i przewodniczką na drodze wiary. Odmawiając Ojcze Nasz, zawierzmy Panu Bogu nasze życie i gotowość do bycia świadkiem Jego miłości w świecie, w rodzinie, w naszym codziennym życiu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Jezu, wstępujący do nieba, naucz nas ufać Twoim obietnicom i działać z nadzieją na spotkanie z Tobą w wieczności. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.